Witam serdecznie. Waldemar Rojewski, Biuro Enklawa, Kredyty i Nieruchomości Trzcianka. Kłania się nisko. Yy, cóż, rok dwa tysiące dwudziesty drugi zaczął się. Dużo się dzieje na rynku ogólnie, dużo się dzieje na rynku nieruchomości, jeszcze więcej na rynku kredytów hipotecznych. Rosną stopy procentowe, klienci się boją, nie wiedzą, co będzie się działo. Yy, dzwonią do mnie, często pytają, co mają robić, więc postaram się tak maksymalnie w piętnaście minut powiedzieć Wam, o co myślę, co może się wydarzyć, jak się zabezpieczyć i o tym będzie ten filmik dzisiaj. Odcinek numer siedem z serii o hipotekach bez krawata. Zapraszam. Ok, czyli jesteśmy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, ale pozwólcie, że na chwilę wrócę do zeszłego roku. Do zeszłego roku, który no, dla biura mojego i mojej małżonki, dla biura Enklawy, Enklawa był bardzo, bardzo udany. I finansowo, i wizerunkowo, i generalnie no, wszystko było super. Wiele transakcji nieruchomości, wiele kredytów udzielonych, wiele ciężkich przypadków, gdzie już klienci stracili nadzieję, kredyt dostali, wiele nieruchomości sprzedanych, z którymi na przykład męczyły się inne tutaj okoliczne biura kilka lat, czy w niektórych przypadkach nam się udało, sprzedaliśmy. Także rok bardzo, bardzo udany, okrzepliśmy na rynku, coraz bardziej jesteśmy rozpoznawalni, klienci do nas przychodzą sami, no, dorobiliśmy się pięknej fototapety, doro-, zrobiliśmy w końcu mały remont, na wiosnę jeszcze robimy mały remont wejścia. Także generalnie bardzo, bardzo dobry rok. COVID w ogóle nam nie przeszkodził, wręcz jakby napędził tutaj klientów. Dużo się działo, ludzie, ludzie jakby pomimo tej, tej paranoi covidowej starali się żyć normalnie. Również to miało przełożenie na rynek nieruchomości, także bardzo, bardzo fajny rok. No ten rok już będzie zupełnie inny. Ten rok będzie zupełnie inny, ale o tym za chwilę. Dobra, kochani, pozwólcie, że skrócę dystans. Zanim o tym roku, jeszcze dwa zdania o roku ubiegłym, dlatego że no, myślę, że warto zauważyć, że no, byłem pewnego rodzaju prorokiem, jeśli chodzi o wydarzenia. Prorokiem tego typu, że w kwietniu nakręciłem filmik pod tytułem o ryzyku zmiennej stopy procentowej, gdzie dosyć zdecydowanie tłumaczyłem Wam, czym jest ryzyko zmiennej stopy procentowej przy kredycie hipotecznym w Polsce i że warto się zainteresować i mieć świadomość, co Wam grozi. No i cóż, no w kwietniu, to było kręcone w kwietniu, kiedy rynek szalał, kiedy nieruchomości się sprzedawały na pniu, kiedy kredyty się udzielały tam tonami, że tak powiem. No i to wszystko się oczywiście działo przy bardzo wysokich cenach nieruchomości. I no, mało kto wtedy słuchał. Dużo ludzi pewnie postukało się w głowę, co ty łysy pieprzysz, jakie ryzyko zmiennej stopy procentowej, trzeba brać kredyty póki dają. No i co? No idźmy dalej. We wrześniu, we wrześniu nakręciłem drugi filmik, dokładnie dwudziestego dziewiątego września.
Nakręciłem filmik o refinansowaniu kredytu hipotecznego, czyli tam proponowałem Wam, żebyście znaleźli, jeśli nawet czasami nie wiecie, gdzie leży Wasza umowa kredytowa, i zainteresowali się tym, czy nie warto przenieść Wasz kredyt na, y, zrobić aneks albo przenieść do innego banku i przejść na stałą stopę procentową na okres na przykład pięciu lat, bo tak mniej więcej w tej chwili kształtują się oferty, że to jest od pięciu do siedmiu lat. I tam wówczas też mocno akcentowałem, zainteresujcie się, pomyślcie, zobaczcie, co się dzieje, za chwilę mogą zacząć rosnąć stopy. No i co? No i oczywiście okazało się, że znów parę telefonów było, paru klientów się zainteresowało, ale w związku z tym, że ta stała stopa wiązała się z tym, że ta rata była troszeczkę wyższa niż obecna na zmiennej, kiedy byliśmy przed wszystkimi podwyżkami, no to oczywiście mało kto tam pewnie co z tym zrobił. Tam raptem mam informację o dwóch klientach, którzy zrobili sobie aneksy na stałą stopę. No i jeden z nich między innymi dostał stałą stopę w banku Santander na około trzy procent na pięć lat, licząc od października czy tam września zeszłego roku, trzy procent na pięć lat. No i teraz, no i to był filmik kręcony, powtórzę jeszcze raz, dwudziestego dziewiątego września, a zaledwie tydzień potem zaczyna się pierwsza, zdarza się, że tak powiem, pierwsza podwyżka stóp procentowych, czyli stopy idą po raz pierwszy do góry. To jest tam szóstego czy siódmego października, już nie pamiętam. Potem mamy listopad, podwyżka, grudzień, podwyżka, styczeń, podwyżka, w lutym prawdopodobnie podwyżka i to nie mało. Także, no cóż, kochani, warto było Łysego posłuchać. Łysy mówił Wam w kwietniu, zainteresujcie się, co to jest ryzyko zmiennej stopy procentowej. Łysy mówił Wam we wrześniu, pomyślcie o aneksie do Waszej umowy i zrobić sobie stałą stopę na pięć lat, bo dzisiaj pięć lat przy tym tempie zmian to tak jak kiedyś piętnaście dwadzieścia lat, tak szybko, tak wiele się dzieje na rynku, że ludzie nie nadążają, wręcz niektórzy dostają depresję od tego wszystkiego, co się dzieje w tej chwili na świecie. No i cóż, ci, którzy posłuchali, to myślę, że są mi wdzięczni. Ci, którzy nie posłuchali, no to dzisiaj mogą sobie pluć bardzo mocno w brodę, aczkolwiek też nie wiem, czy to jeszcze nie jest dobry czas na to, żeby tą stałą stopę jednak sobie wziąć, ale o tym powiem w kolejnej części filmu. Także co jeszcze? Jedno zdanko. To, o czym będę mówił, to są moje własne opinie. To nie są żadne porady, to są moje własne opinie. To ja wyrażam swoje własne opinie, które tak samo wyrażałem w kwietniu i tak samo wyrażałem we wrześniu w poprzednich dwóch filmikach. Jak ktoś chce, polecam wrócić, znaleźć te filmiki na moim kanale. Generalnie zasubskrybować, polubić. Myślę, że warto, myślę, że będą kolejne części powstawać.
Także generalnie naprawdę to są tylko i wyłącznie moje przemyślenia w stosunku do tego, co się może dać, zdarzyć, przepraszam, w tym roku, więc proszę tego nie poradzić, nie, nie traktować jako porady jakiekolwiek kredytowe, finansowe i tak dalej. Więc jakby tutaj to są moje własne opinie, jak ktoś chce posłuchać, zapraszam, jak ktoś nie, nie ma problemu, ale no, powtarzam jeszcze raz, w zeszłym roku miałem rację po całości. Po całości miałem rację i jak ktoś obejrzał moje filmiki, coś ze swoim kredytem zrobił, to dzisiaj myślę, że powinien być zadowolony. Lecimy dalej. Kochani, jak przeżyć dwa tysiące dwudziesty drugi rok? No, pytanie naprawdę bardzo, bardzo ciężkie do odpowiedzi, bardzo no, niejednoznaczne i wydaje mi się, że no, takie najlepsze słowo określające to, co robić w tym roku, to myślę, że byłoby to słowo ostrożność. Ostrożność wskazana bardzo, bardzo mocno, bo skoro o tej ostrożności już mówiłem w kwietniu zeszłego roku, no to dzisiaj w, lut-, w styczniu, przepraszam, czy no zaraz w lutym, to tym bardziej będę mówił bardzo, bardzo ostrożnie, bo no niestety bardzo wiele zmieniło się już pod koniec zeszłego roku, w tym roku mamy dalej konsekwencje i myślę, że jakby zamknąć to jednym zdaniem, to niestety, jest, niestety jesteśmy na etapie rosnących stóp procentowych. No niestety i stety z drugiej strony, bo znam takich, którzy twierdzą, że i bardzo dobrze, bo w końcu przyjdzie, wróci jakaś normalność, te ceny zaczną być może, być może spadać w dużych miastach, może niekoniecznie, ale na, w mniejszych miejscowościach, na prowincji, ta, ta, na takiej, na której ja tutaj pracuję, na pewno to już czuć, już w rozmowach z doradcami z banków widzę, że zainteresowanie kredytami hipotecznymi po tych pierwszych dwóch podwyżkach w zeszłym roku od grudnia bardzo, bardzo mocno spadło, w skali całego kraju mocno spadło. Także ludzie zaczęli, klienci zaczęli się zastanawiać, czy to jest dobry pomysł, żeby dzisiaj brać kredyt hipoteczny. Także generalnie ostrożność wskazana, warto i tą ostrożność postaram się odmienić przez kilka różnych przypadków w stosunku do różnych rzeczy związanych przede wszystkim właśnie z waszymi kredytami hipotecznymi czy potencjalnymi, które zamierzacie wziąć. No i zaczynamy. To co? Wskazówka numer jeden. Tak jak napisałem na slajdzie, nie musisz brać kredytu, nie bierz. No, króciutko. No moim zdaniem naprawdę yy, obstawiam taką wersję, powiedzmy, no nie wiem, fifty fifty, ale albo to pójdzie bardzo, w bardzo złą stronę wszystko, albo to pójdzie w jakąś taką umiarkowaną, ale na pewno nie będzie powrotu do niskich stóp procentowych przez najbliższe kilka lat. Znaczy na pewno, no nie chcę używać tego słowa, moim zdaniem. Raczej nie spodziewałbym się powrotu do niskich stóp procentowych w najbliższych tak naprawdę kilku latach. Także no, jeżeli faktycznie byliście na etapie, czy jesteście na etapie podejmowania decyzji, czy nie wiem, brać kredyt hipoteczny, czy kupować nieruchomość, czy tym bardziej gdzieś kupować nieruchomość, gdzie kredyt hipoteczny będzie bardzo mocno nadwyrężał wasz budżet domowy, mocno się zastanówcie, mocno się zastanówcie, czy ładować się w kredyt hipoteczny w dzisiejszych realiach, bo no musicie pamiętać o tym, że rynek kredytów hipotecznych nie można analizować tylko z punktu widzenia Polski. Polski jako kraju, jako gospodarki. Trzeba patrzeć na problem, że tak powiem, wieloskalowo, trzeba patrzeć na to, co się dzieje w świecie, na to, co się dzieje przy naszej wschodniej granicy, na to, co się dzieje na Ukrainie, że coraz więcej osób mówi o wojnie, na to, co się dzieje w Azji i tak dalej, i tak dalej. Także generalnie to nie jest tak, że Polska jest jakąś enklawą, notabene, enklawą tutaj pośrodku, że tak powiem, gospodarki światowej i co by się nie działo na świecie, tu u nas zawsze będzie ok, ceny nieruchomości będą rosły i tak dalej. Także jeżeli nie musicie brać kredytu hipotecznego, jeżeli macie gdzie mieszkać, jeżeli tak na dobrą sprawę, na dobrą sprawę nie musicie, nie jesteście zdeterminowani, żeby brać kredyt hipoteczny, dajcie sobie na pauzę, wstrzymajcie się, poczekajcie rok, dwa. Jeżeli macie gdzie mieszkać, da się mieszkać, to naprawdę wstrzymajcie się. A jeżeli już ma, chcecie i musicie wziąć kredyt hipoteczny, to zastanówcie się nad jego pewną formą, ale o tym będzie w punkcie kolejnym. Właśnie, jeśli już musisz wziąć ten kredyt hipoteczny, trzy razy pomyśl. Trzy razy pomyśl, bardzo mocno zastanów się, czy przede wszystkim wybrać stałą stopę, czy zmienną stopę. Owszem, tak jak mówiłem na początku, jak ktoś pomyślał i zrobił, wziął sobie kredyt, czy zmienił sobie kredyt w zeszłym roku w dobrym okresie, wrzesień, październik, powiedzmy sierpień, to dostał stałą stopę na poziomie trzech procent, może nawet poniżej, już nie pamiętam tych ofert, ale trzy procent na pewno taka była, trzy procent łączne oprocentowanie. W tej chwili WIBOR sześciomiesięczny już jest trzy dwadzieścia dziewięć, a gdzie jest marża, tak? Także generalnie dobrze się zastanowić i przede wszystkim, jeżeli już szukacie kredytu hipotecznego, to polecam uderzać do takich pośredników jak ja. Nie koncentrować się na jednym banku, ponieważ bardzo często jest tak, że osoby szukając kredytu hipotecznego idą przede wszystkim na dzień dobry do swojego banku i to nie, to nie jest zła metoda, ale metoda nie jest zła pod warunkiem, że porównacie sobie te oferty z innymi bankami. Ale z drugiej strony, po co macie latać po bankach, po co macie latać po doradcach, którzy, powiedzmy sobie szczerze, też są zestresowani, ponieważ w bankach idą cały czas zwolnienia, cały czas kolejne placówki są zamykane i ci doradcy naprawdę czasami stają na rzęsach, żeby tylko, nie wiem, jak już klient przyjdzie, żeby go złapać, zatrzymać, żeby udzielić mu kredytu, a jak już mu udzielić kredytu, to go tam podoklejać z każdej strony różnymi dodatkowymi produktami typu konto, karta kredytowa, płatnicza, ubezpieczenie nieruchomości na życie, i tak dalej, i tak dalej, może jeszcze jakieś tam, nie wiem, inne programy. Także generalnie to nie musi być dobra metoda, koncentracja się na jednym banku. Przyjdźcie do takiego pośrednika jak ja, wrócę do myśli, usiądziemy, mam wszystkie banki, zrobię Wam ofertę, porównamy sobie i tak jak wczoraj powiedzmy właśnie robiłem też klientowi, wysyłałem oferty, to porównaj, do porównania tam trzy banki powiedzmy na stopę zmienną, na stopę stałą i wtedy sobie, sobie można analizować. Jak takie oferty wyglądają? Spójrzcie sobie. I teraz, jeśli już chodzicie po pośrednikach szukać kredytu hipotecznego, to proponuję Wam, żeby było łatwiej, dwie rzeczy. Zwróćcie uwagę na dwie rzeczy. Jak robicie porównanie ofert, to poproście, żeby Wam każdy taki doradca, no może nie doradca, bo to nie powinno się tego słowa używać, zgodnie z ustawą o kredycie hipotecznym, aby taki ekspert czy tam pośrednik zrobił Wam, polecam taką metodę, trzy oferty na stałej stopie trzy oferty i na zmiennej stopie trzy oferty i wtedy sobie porównajcie. To pierwsza wskazówka. A druga wskazówka taka, to zróbcie tak, żebyście, żebyście poprosili, żeby wasz, jeżeli ma taką techniczną możliwość, bo nie wszystkie kalkulatory na to pozwalają, to poproście, żeby ten człowiek, który będzie Wam robił ofertę, żeby przyjął Wam, przyjął Wam aktualny WIBOR, który obowiązuje. Bo ten WIBOR, on się codziennie zmienia. On w tej chwili, w dzisiejszych realiach codziennie rośnie. WIBOR sześciomiesięczny rośnie codziennie o jedną, dwie, czasami trzy setne. Także generalnie poproście o to, że jeżeli ktoś Wam robi ofertę, jakiś człowiek, jakiś pośrednik czy tam ekspert, to żeby Wam przyjął aktualną stawkę WIBOR-u do oferty, którą Wam przedstawia. To można edytować w dobrych kalkulatorach, w dobrych firmach pośrednictwa można to edytować i wtedy będziecie mieli bardzo realną ratę na dzień dzisiejszy, bo jutro już ona może być nieaktualna, te parę złotych może być wyższa, ale zwróćcie na to uwagę. No i żeby wiedzieć, żeby zrozumieć, o co chodzi, rzućcie okiem na to zdjęcie. I zwróćcie uwagę, że jeden bank pokazuje marż WIBOR na poziomie jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, a drugi pokazuje na poziomie obowiązującym dzisiaj, czyli dwa dziewięćdziesiąt jeden. To jest różnica prawie oczko. Także generalnie zwróćcie na to bardzo szczególną uwagę, żeby po prostu ten WIBOR był adekwatny do tego, co jest dzisiaj, bo ta oferta na jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, ona wygląda korzystnie, ponieważ ta marża jest niska, znaczy oprocentowanie jest niskie, bo WIBOR jest niski, ale on nie ma nic wspólnego z tym, bo co z tego, że bank na ten dzień dzisiejszy taką ma, WIBOR, taki WIBOR zakłada, skoro ten WIBOR za chwilę wzrośnie, zmieni do takiej wartości, jaka będzie w danym dniu ogłaszania tego WIBOR-u obowiązywała i w tym momencie ta oferta jest no, przekłamana. Ona jest tańsza od tej oferty, powiedzmy, jak się patrzy na ratę od oferty tego banku, gdzie pokazuje realną realny WIBOR na poziomie dwa dziewięćdziesiąt jeden, więc poproście, pamiętajcie o tym, że jak będziecie sprawdzać oferty, żeby Wam człowiek, który robi Wam te oferty, wyedytował i zrobił Wam taki WIBOR, jaki jest na dany moment obowiązujący. Jak sprawdzać WIBOR? Dwie strony, bankier, money kropka p l. Także tutaj polecam sobie śledzić codziennie, znaczy codziennie, no może nie, ale polecam sobie zapamiętać te strony, zapisać gdzieś tam w wyszukiwarce, możecie sobie codziennie zaglądać, jak chcecie codziennie, jak nie co raz w tygodniu, żeby się nie stresować może, i zobaczycie, jak ten WIBOR się zmienia. I jeżeli wasze banki, nie wiem, przeliczają wasze kredyty raz na trzy miesiące, czy raz na sześć miesięcy, czy czasami co miesiąc, to wtedy warto wiedzieć, co was czeka przy obecnym WIBORze, że jeżeli za chwilę, nie wiem, za tydzień wasz bank będzie robił aktualizację waszego oprocentowania, no to wtedy sobie możecie wyliczyć, powiedzmy, ratę, jaką będziecie płacić w związku z tym, że ten WIBOR, WIBOR wzrósł. I jeszcze raz, czyli wrócimy do głównej myśli, do slajdu numer dwa. Trzy razy pomyślcie. Trzy razy pomyślcie, czy zmienna, czy stała stopa. Ja cały czas jestem zwolennikiem stałej stopy. Uważam, że na ten moment mimo wszystko, jeżeli spełni się wariant pesymistyczny, to te stopy mogą pójść bardzo wysoko. Ja nie chcę rzucać kwot, do jakich to może dojść wysokości ta stopa, ale mimo wszystko wydaje mi się, że cały czas ta oferta kredytów ze stałą stopą procentową na pięć, okres czasowo stałą, żeby było tak, bo tam czasami gdzieś na Facebooku trafiają się niektórzy bardzo tacy skrupulatni inni doradcy, którzy tam wychwytują takie kasusy językowe. Okresową, stałą stopę procentową na pięć lat warto, pomimo tego, że one są droższe, wziąć, bo jeżeli się okaże, że nie wiem, w lutym pójdą stopy do góry o zero przecinek siedemdziesiąt pięć i w marcu podobnie, to już w marcu na dobro, dobrą sprawę może się okazać, że wasza stała stopa procentowa już zrównała się ze zmienną stopą procentową, a wszystkie kolejne podwyżki ewentualne, które nastąpią, nastąpią w miesiącach kolejnych, już was nie interesują, bo wy macie tą ratę, ratę wyższą. Także jeżeli musicie brać kredyt, to bierzcie, mocno się zastanówcie, porównujcie oferty, proście o edytowanie i proście o to, żeby właśnie porównać sobie ratę stałą ze zmienną, a co zrobicie? Wasza decyzja. Ja osobiście uważam, że stała stopa cały czas jest bezpieczniejsza przede wszystkim, a żyjemy w czasach bardzo niebezpiecznych. Tyle. No może dla niektórych brzmi to trochę śmiesznie, że bądź mądrzejszy od banku, ale rzeczywiście to nie jest zła metoda. Bądź mądrzejszy od banku, ponieważ banki w Polsce, no według mojej opinii, zaznaczam, No, hura optymistycznie, w niektórych przypadkach liczą zdolność kredytową. Także generalnie warto jednak mieć na uwadze to, że czasami bank może chcieć Wam pożyczyć więcej niż Wy nawet zakładacie i to, że chce Wam pożyczyć dzisiaj, no to okej, to mm, musicie być mądrzejsi od banku. Musicie wiedzieć, czy Was na taką ratę stać, a jeżeli się decydujecie na ratę zmienną, to czy Was będzie stać na to, jeżeli sobie, jeżeli się okaże, że ta rata Wam wzrośnie. I teraz tak, ja myślę, że dobrą metodą taką, żeby ewentualnie wiedzieć, czy stać Was na ratę, jeżeli chcecie wziąć ratę zmienną, to pomyślcie sobie, czy będzie Was stać na płacenie raty, jeżeli ta rata wzrośnie Wam o sto procent. O sto procent, czyli dzisiaj załóżmy wychodzi Wam tam dwa tysiące złotych przy kredycie, tam załóżmy na czterysta tysięcy na trzydzieści lat, to wy, no chociaż to wyjdzie raczej troszkę więcej, to zastanówcie się, czy jeżeli ta rata Wam wzrośnie do czterech tysięcy w perspektywie roku, dwóch na przykład, bo nie wiem, na rynku będzie bardzo nieciekawie, czy Was stać na taką ratę o sto procent wyższą, tak? To jest dobra metoda, dobra metoda, bo metoda pod tytułem oszukiwanie się albo pukanie się w czoło, że łysy pieprzy głupoty i ta rata tak nie wzrośnie, no okej, na razie to, co mówiłem w zeszłym roku, sprawdziło się i warto być powściągliwym, warto być ostrożnym, warto być mądrzejszym od banku. To, że bank chce Wam pożyczyć, to nie znaczy, że Wy macie to koniecznie wziąć. Także myślcie, zastanówcie się, analizujcie i generalnie, jeżeli dacie radę, sto procent wyższą ratę płacić, to ok. A a propos raty do budżetu domowego, to już mówię w kolejnym punkcie. Całkiem niedawno jeden z moich klientów zadał mi pytanie, taki, który rozważa wzięcie kredytu, jaki moim zdaniem jest bezpieczny poziom, jeśli chodzi o stosunek raty do budżetu domowego. No i to jest to, co napisałem na, na tym slajdzie. Uważam, że bezpieczny poziom w dzisiejszych realiach przy założeniu wzięcia kredytu ze zmienną stopą procentową, czyli z tym ryzykiem sto-, zmiany stopy procentowej, to jest poziom piętnastu, maksymalnie dwudziestu procent budżetu domowego. Bo jeżeli przyjmiecie sobie taki poziom, że ta rata nie może stanowić więcej niż piętnaście, bo bank, bank wam powiem, jest w stanie wam nawet pożyczyć, że ta rata będzie wam wynosiła około nawet czterdzieści procent budżetu domowego aktualnego, to wy raczej sobie załóżcie nawet dwa razy mniej, nawet więcej niż dwa razy mniej, że piętnaście procent. Bo jeżeli piętnaście procent budżetu domowego dzisiaj będzie stanowiła wasza rata, to przy założeniu, że jeżeli wrócimy do tego, co powiedziałem przed chwilą, że rata wam wzrośnie o sto procent, czyli powiedzmy do trzydziestu procent budżetu domowego, to cały czas jesteście raczej na powierzchni. Także tutaj piętnaście do dwudziestu procent to jest taki absolutny maks i jeżeli tego będziecie się trzymać, to nawet jeśli weźmiecie ry-, ry-, zmienną stopę procentową, to jest duża szansa, że no nie utoniecie, jeżeli ta sytuacja na rynku bardzo, bardzo mocno zmieni się na niekorzyść dla, no przede wszystkim dla kredytobiorców. Także piętnaście do dwudziestu procent maksymalny poziom raty. Lecimy dalej.
No tu szybciutko, jeżeli macie hipo na zmiennej, kredyt hipoteczny na zmiennej, no to tak jak już wspominałem wcześniej kilka razy, zastanówcie się, czy nie warto przejść na stałą. Porównajcie sobie, jeżeli, nie wiem, może być tak, że na przykład wasz bank zaoferuje wam kiepską ofertę na stałą stopę na pięć lat, więc warto wtedy podejść do takich pośredników jak ja, przeliczymy, bo może się okazać, że wtedy warto będzie refinansować kredyt, czyli to, co mówiłem w wrześniu zeszłego roku, przenieść do innego banku, nawet za... Czasami są to koszty, że u was w banku może nie być prowizji za wcześniejszą spłatę, w, do banku, do którego pójdziecie z kredytem, może być tak, że będą zerowe koszty początkowe i się okaże, że na dobrą sprawę za, no niemalże nawet w niektórych bardzo szczególnych przypadkach za zero złotych możecie sobie zmienić kredyt na tańszy, bezpieczniejszy, jeżeli to będzie stała stopa, więc warto, warto się zainteresować. Stała stopa mimo wszystko moim zdaniem cały czas jest no chyba lepsza. Chyba. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Lecimy dalej. Jak już macie kredyt, no to tak jak mówię, zastanówcie się, jeżeli macie taką możliwość, nadpłaćcie go. Jeżeli macie środki, macie jakąś, nie wiem, może inną nieruchomość, która tam wam się, nie wiem, niespecjalnie, że tak powiem, przydaje, albo jakieś problemy z najmami i tak dalej, sprzedać, nadpłacić kredyt, albo go spłacić całkowicie jak się da, alleluja, śpicie spokojnie, albo nadpłacić. Ja sam osobiście w tej chwili mój kredyt hipoteczny nadpłaciłem, bardzo mocno zmniejszyłem sobie ratę o siedemdziesiąt, prawie pięć procent. No i w tej chwili mam taki poziom raty, że śpię spokojnie i generalnie, generalnie yy, planuję w najbliższych jeszcze dwóch, trzech latach zamknąć go całkowicie. Kwota została niewielka i w tym momencie już nie boję się, nie boję się yy, wzrostu stóp procentowych tak bardzo, jak bałem się jeszcze powiedzmy trzy miesiące temu. W tej chwili generalnie śpię spokojnie, obserwuję sobie rynek i, i polecam Wam tutaj, jeżeli mówię, macie środki, macie możliwości, to raczej nadpłaćcie ten kredyt albo spłaćcie go całkowicie, będziecie spali spokojniej. Lecimy dalej. No i ostatni slajd, czyli sytuacja już marginalna, kiedy okazuje się, że rata jest już dla Was no, wyzwaniem, którego nie jesteście w stanie uciągnąć. No to kochani, co w takich przypadkach? No w takich przypadkach nie czekać, nie czekać, tylko działać, tak? No nie czekać, działać, nie, nie bić się z myślami, że o Jezus, muszę się przyznać do porażki, nie wiem, co powiedzą znajomi, rodzina i tak dalej. To nie tak działa. Róbcie wszystko, nie powinno tak działać. Róbcie wszystko, żeby nie doprowadzić do sytuacji, że to bank przejmie kontrolę nad wami, czyli wypowie wam umowę i, i w tym momencie stracicie kontrolę nad tym, co możecie zrobić z nieruchomością. Starajcie się w miarę możliwości nie doprowadzić do takiej sytuacji i po prostu sprzedać nieruchomość, spłacić kredyt albo go bardzo mocno nadpłacić, jeżeli cena, którą uzyskacie, nie pozwoli na całkowitą spłatę, bo kupiliście na górce, a, a powiedzmy nie udało się sprzedać. Ale myślę, że mimo wszystko to jeszcze jest ostatni taki, ostatni, no nie wiem czy ostatni, ale to są jeszcze na pewno te tygodnie, miesiące, kiedy te nieruchomości jeszcze są w cenie, tak? Mówię o rynku tutaj moim, lokalnym, nie mówię o dużych miastach, to jest zupełnie inna para kaloszy. To nie mój rynek, to nie moi klienci, jakby to inaczej patrzę. Ja patrzę z perspektywy mojego lokalnego rynku, więc generalnie starajcie się nie dopuszczać do sytuacji, żeby bank Wam wypowiedział umowę. Sprzedawajcie nieruchomość. Na całe szczęście jest tak, że no niestety w Polsce inflacja jest galopująca, ona ciągle rośnie, będzie rosła, nowy ład i tak dalej. To wszystko pompuje tą inflację i będzie pompowało dalej. Więc generalnie, generalnie ta inflacja działa teoretycznie, no powiedzmy, że tak paradoksalnie na Waszą korzyść. Niestety, niestety ona rzeczywiście zjada oszczędności, ale zjada oszczędności tym, którzy mają pieniądze. Ci, którzy mają pieniądze, to generalnie dziewięciu na dziesięciu z nich, widzą, co się dzieje z ich pieniędzmi na lokatach w banku, twierdzą, stwierdzają, że kupią nieruchomość, bo na nieruchomości typu ziemia, działka budowlana, czy nawet dom, czy mieszkanie stracą mniej albo w ogóle nie stracą niż na, na trzymaniu pieniędzy w banku. I to jest wasze koło ratunkowe, że generalnie jest duża szansa, że uda wam się wyjść z kredytu, spłacić kredyt do zera, pozbyć się mieszkania, wrócić na najem, ale po prostu no, to nie jest lepiej to zrobić samemu, niż żeby to dla was, za was zrobił bank, bo jeżeli przejmie bank, jeżeli bank, nie daj Boże, do, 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 dojdzie do licytacji komorniczej, bank wam sprzeda za, nie wiem, pięćdziesiąt procent wartości wasze mieszkanie, to za drugie pięćdziesiąt procent kredytu do spłaty będzie was ścigał do ostatnich waszych dni. Także generalnie pamiętajcie o tym, nie bójcie się rozwiązań ostatecznych, to wy musicie patrzeć na, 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 na to, żeby, żebyście wy się, że tak powiem, odnaleźli w nowej sytuacji. Nie, demo, nie demonizujmy najmu, naprawdę poczytajcie sobie, są artykuły w necie, jak to wygląda chociażby w bogatej Europie, jak wielu bogatych Niemców wynajmuje nieruchomości, a nie to, że posiada na, na własność. To naprawdę system nakręca. Owszem, mentalność Polaków jest taka, że zawsze woleli własność, no to chyba komuna odcisnęła swoje piętno. Zawsze chcieliśmy mieć własność i chcemy, natomiast z drugiej strony nie demonizujmy najmu. Nie demonizujmy najmu. Bardzo dużo społeczeństw bogatych Europy wynajmuje nieruchomości, a nie posiada i tym się kierujcie, tak? Nie, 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 nie musicie mieć Nie musicie mieć nieruchomości na własność, więc generalnie nie dopuśćcie do takiej sytuacji, podsumowując temat, żeby was bank licytował, krótko mówiąc. Także działajcie, nie czeka-, nie czekajcie. To, co powiedziałem, w tej chwili jeszcze jest ta sytuacja dobra, te ceny nieruchomości jeszcze się ciągle trzymają, jeszcze są wysokie, więc generalnie jest szansa sprzedać to za takie pieniądze, za jakie kupiliście, a może nawet za lepsze, jeżeli wyremontowaliście i tak dalej. Także jeżeli ta rata już Was gniecie, to nie czekajcie, bo to raczej może być tylko gorzej. Jeżeli macie zmienną stopę i ona będzie dalej rosła, no to niestety, ale ta rata będzie tylko większa i jeżeli teraz sobie nie dajecie rady, to tym bardziej za pół roku sobie nie dacie rady. Także działajcie, trudno, życie, nikt nie mówi, że będzie łatwo, trzeba sobie jakoś radzić.
No i tyle. No i tyle z mojej strony. Także cóż, podsumowując, rok dwa tysiące dwudziesty drugi będzie bardzo ciekawy. Ja na całe szczęście przygotowałem się do niego dosyć mocno. Jestem w tym momencie no, w bezpiecznej sytuacji finansowej, także też mi się łatwiej mówi o takich rzeczach. Więc no, tak jak mówię, to co mówiłem na początku filmu, to co wyrokowałem, to co prorokowałem w kwietniu i we wrześniu sprawdziło się, więc generalnie myślę, że no, szykujcie się naprawdę na dużo, dużo ciekawych w cudzysłowie rzeczy w tym roku, więc, więc jeśli macie decyzję, że kupujecie nieruchomość, kupujcie, ale wróćcie do tych slajdów, które omówiłem w filmiku, pomyślcie, podejmujcie dobre decyzje finansowe. No i cóż, życzę zdrowia, życzę odporności, życz-, życzę wszystkiego najlepszego, żeby nam się wszystkim dobrze działo i jak coś, to oczywiście zapraszam do Zielonej Enklawy. Dziękuję, pozdrawiam.